Witajcie, Grzesiek z tej strony. <clears throat> Jest dwudziestego czerwca, rok szkolny prawie się skończył. Ja się przygotowywuję tutaj do, no, do motocyklowych wakacji, ale tu jest pytanie <clears throat> do Was. Emkę musiałem wystawić, bo tutaj robię, musiałem mieć trochę miejsca, więc wystawiłem ją na zewnątrz. Ostatnio jeździłem, zakupiłem sobie sprężynę pomocniczą pedału hamulca. Ona po prostu pozwala wrócić hamulcowi bardziej żwawo do tyłu, tylko o ile wiem, <clears throat> na pedale hamulca jest takie, takie jakby takie wycięcie na, na nią, to nie wiem dokładnie, nie potrafię się zorientować, gdzie, gdzie drugi koniec powinien być zaczepiony. Także jak wiecie, to, to dajcie znać w komentarzach. Emma chyba się troszkę obraziła, że długo nie jeździłem, bo zrobiłem sobie, yy, przyjarałem się o cylinder ostatnio. Jeździłem w krótkich spodenkach, bo było ciepło. No mniejsza z tym. <clears throat> No i ogólnie pomysł jest taki, żeby za jakieś dziesięć dni wybrać się na Rumunię mm, tymi motocyklami, czyli, czyli moją poczciwą G S-ą, co mnie cieszy, bo zaprzęg, zaprzęgiem wiadomo, byłoby fajnie, ale, ale też do, dobrze byłoby pojeździć motocyklem solo, tam z taką pełną przyjemnością, łatwiej po prostu, łatwiej, e, przyjemniej. <clears throat> No i teraz jest takie zagadnienie, troszkę przygotowywuję te motocykle, e, wiadomo, e, no żeby, żeby, żeby uniknąć albo zminimalizować ryzyko jakichś tam e, nieprzyjemnych zdarzeń. W motocyklu e, żony tylnie, tylnie klocki są do wymiany, one wyglądają tak, tu już, tu już mam e, nowe, no to zaraz sobie ogarnę. Z przodu oponę, opona była wymieniona w zeszłym roku, e, z tyłu zapodaliśmy nową oponę jakiś no, miesiąc temu, to jest praktycznie nowa, klocki miała z przodu dobre, no i posprawdzam tam, <clears throat> wiadomo, luzy, łożyska w kołach, tak, no te, te takie rzeczy powiedzmy z grubsza, no nie. E, U siebie właśnie też przywiozłem dzisiaj koło od, od gumiarza, który mi, od pana gumiarza, który mi przełożył po prostu opony. Więc mam nową oponę. Stara jeszcze coś tam było, ale no mogłaby nie dojechać do końca wakacji. No i przy okazji też wymienię klocki, bo też tam z nimi słabo. No i <clears throat> być może y, ktoś z Was y, ma chopera i jakiś fajny sposób na, y, na po prostu pakowanie go, bo tutaj do żony za bardzo dużo nie wejdzie na ten motor. Jakbyśmy dali torbę w poprzek, kupiłem sobie na, na chińskim, y, na jednym z Chin, no na Temu kupiłem żółtą torbę taką po prostu, no nie. Także ją też przetestujemy. No i teraz jakbyśmy dali tą torbę tu, no to tu jest taki mały punkt podparcia, ona się pewnie wygnie i przysłoni światła i w ogóle będzie taka lipa, więc no <clears throat> najlepszy pomysł, na jaki wpadłem, to jest, żeby tu założyć jakiś taki C C bar, oparcie i do niego pionowo postawić jakiś worek, coś jeszcze z tyłu można przywiązać. <clears throat> Jak macie jakieś pomysły i doświadczenia z tym, no to to by była druga rzecz, o jaką bym was poprosił.
No bo chcemy się po prostu dobrze spakować. Bierzemy namioty, namiot, śpiwory i tak dalej. Ja w G S-ie no, <clears throat> mam fajnie, bo mam, mam górny kufer duży, mam boki, coś tu mogę jeszcze sobie założyć, tu dać. No tylko tak obładowana G S-a z kuframi, jak, jak stoi na bocznej stopce, no to praktycznie jakbym dmuchnął, to się, to się przewróci. Więc no, no nie będę się starał po prostu, wiadomo, wziąć trochę mniej rzeczy. Jedziemy no na jakieś dziesięć dni, jeszcze do, do końca, do końca nie mamy obczajonej traski. No mamy jeszcze jakieś no, dziesięć dni do wyjazdu, to jeszcze coś tam. Jak macie jakieś fajne miejsca właśnie w Rumunii, godne polecenia, na pewno się chcemy zjechać Transalpiną i to tak prawdę mówiąc szczerze, na tym etapie to jest to, co wiem na pewno. Chcemy, chcemy się przejechać Transalpiną i Transfogarską. No i jak macie jakieś fajne, fajne, fajne takie miejscówki, po prostu polećcie coś w komentarzach. No i to tyle. Ja się, ja się biorę tutaj za serwis naszych motocykli i do zobaczenia.